Zasada czterdziesta siódma. Stosunki zależności. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, sięgnij do początków playlisty, a ja przechodzę do meritum. Treść zasady. Jeśli wydaje Ci się, że świat robi Ci na złość, to pomyśl, jakiemu przedmiotowi lub jakiej cesze nadajesz zbyt wielkie znaczenie. Przyciągasz wszystko, ouch, sorry, przyciągasz wszystko, co wywołuje wrogość. Wszystko, co Cię drażni, prześladuje Cię. Wszystko, co jest krańcowo niepożądane, ma miejsce. Dzieje się tak dlatego, że ściskasz świat za gardło, a on przeciwstawia Ci się, próbując się uwolnić. Im bardziej upierasz się przy swoich pragnieniach i pretensjach, tym mocniejszy jest magnes przyciągający wszystko, co przeciwne. Zwolnij swój uchwyt. Wypuść świat za wszystkie jego cztery strony. Wy, wypuść świat na wszystkie jego cztery strony. Pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Z nikim się nie porównuj, do niczego się nie przywiązuj. Łatwo przyjmuj i łatwo wypuszczaj. Uwielbiam tą zasadę. A wyjaśnienie. Kiedy jakimś cechom nadaje się zbytnie znaczenie, powstaje nadmierny potencjał, który wprowadza wypaczenie do otaczającego cię obrazu energetycznego. Sam w sobie nadmierny potencjał nie jest niczym strasznym, dopóki wypaczony obraz istnieje samodzielnie. Lecz kiedy tylko sztucznie zawyżona ocena jakiegoś, obra- jakiegoś obiektu zadaje, jakiegoś obiektu zostaje poddana porównaniu z innym obiektem, powstaje biegunowość, która działa jak magnes przyciągający nieprzyjemności. Stosunki zależności układają się między ludźmi, jeśli zaczynają się oni porównywać ze sobą i stawać, stawiać warunki w stylu: jeśli ty tak, to ja tak. Właśnie dlatego nieprzyjemności wchodzą do życia tak natrętnie, jakby na złość. Na przykład w małżeństwie łączą się w niekompatybilne osobowości, jakby chciały się nawzajem ukarać. W każdej grupie zawsze mm, znajduje się przynajmniej jeden człowiek, który będzie ci w czymś sprawiał przykrość. Prawo Murphy'ego, albo zgodnie z transurfingiem prawo podłości, posiada tą samą naturę. Wszystkie konflikty bazują na porównywaniu i przeciwnościach. Wnioski wyciągnij sam. To jest, zrozumienie tej zasady jest takie łatwe i trudne. Ja już o tym mówię też często, bo jakby to wyobrażaj sobie zawsze, cokolwiek się dzieje w twoim życiu, wyobrażaj sobie to, o czym ci już też mówiłam, to jest bardzo dobra metafora, jakby przed tobą zawsze były dwie drogi reakcji, dwa sposoby. Czyli możesz zareagować pozytywnie albo negatywnie. Umiejętność porównywania, nieporównywania się z innymi jest kluczowa.
Dlatego, że mm, to nie jest oranżada, żeby nie było, to jest woda z y, elektrolitami z Duolife. Mm, umiejętność nieporównywania się z innymi, umiejętność nie, nie porównywania rzeczy ze sobą, umiejętność w negatywny sposób, ale też pozytywny też nie, bo to chodzi o to, żeby nie nadawać w ogóle jakichś nadmiernych potencjałów ani w jedną, ani w drugą stronę. I mm, w momencie, kiedy, no, bardzo ważne jest, może w ten sposób Ci powiem, czyli jak coś się dzieje, pamiętasz, mówiłam Ci już o tym, to możesz za, zareagować negatywnie albo pozytywnie i z punktu widzenia reagowania pozytywnie na negatywną sytuację, to nie chodzi o to, żeby cieszyć się, że złamaliśmy nogę, tylko żeby, mm, tylko żeby nie dramatyzować, że złamaliśmy nogę i żeby powiedzieć na zasadzie, okej, no to noga już jest złamana, no to co ja z tym dalej mogę zrobić, nie? No to okej, no to to się wywaliło, no to co ja z tym dalej mogę zrobić, nie? Ja, jakby na takiej zasadzie. To jak mogę przekuć ten czas, który teraz, nie wiem, będę regenerować się. I w tym, w tym stosunku zależności, ja się tego też nauczyłam bardzo mocno. Chyba mówiłam też, być może znasz też przykłady. Ja nie, nienawidzę na przykład papierosów. Teraz staram się już nie mówić tak, że nienawidzę papierosów, ale przez wiele lat, mógł powiedzieć, nienawidzę papierosów, ale nie nadaję im takiego znaczenia. Jakby zaczęłam je neutralizować. Jakby jednym z moich wartości i przekonań jest to, że palenie papierosów jest zabijaniem swojego życia, celowym sabotowaniem siebie i że za własne pieniądze um, psujemy swoje życie. I patrząc na moją wartość życia i na moje postrzeganie życia, jest to po prostu jakby poza moim schematem myślenia. I do tej pory dla bliskich na przykład osób, co było przezabawne, moja mama pali i partner, którego poznałam tutaj, tutaj w Portugalii, mimo tego, że, że tam gdzieś w parametrach było, że nie pali, to tak jakby tak ważne dla mnie było to, że nie będzie palił, że, że akurat okazało się, on deklaratywnie nie palił. Ale potem się nagle okazało już po długim czasie, że on jednak pali. Ja tego nie wiedziałam, bo nie mieszkaliśmy ze sobą, jakby tego nie widziałam. Jakoś tak to wyszło przez zupełny przypadek. I, a później jak z nim zamieszkałam, to się okazało, że pali to jak lokomotywa, nie? Że to nawet nie jest social, bo jeszcze jak wyszło pierwszy raz, no to to było na zasadzie kilka papierosów dziennie. A potem się nagle okazało, że nie kilka, a z paczkę, nie? I zmierzam do tego, że na początku nadawałam temu nadmierny potencjał, czyli tak bardzo z tym walczyłam i tak bardzo to, to, to było dla mnie uciążliwe i, i o tym mówiłam, że to jeszcze rosło, że wszystko rosło. A jedną z takich umiejętności jest umiejętność przechodzenia w obojętności nad tym, nie? I tego też uczę w kursie Manifestowania Życia Bardziej, do którego masz link w opisie, że jak coś ci przeszkadza, to musisz się nauczyć odwracać głowę, ale nie w takim obojętnym tego, w takim Słowa znaczenia, bo to jest właśnie, to, to trzeba bardzo dobrze zrozumieć, bo ja to musiałam najpierw poukładać się ze sobą z tym, zanim zaczęłam tego uczyć, że bycie obojętnym na to, to nie znaczy, że ja na to pozwalam. Bycie obojętnym na to, to znaczy, że ja potrafię odejść od tego bez nadawania temu nadmiernego potencjału. Co to oznacza? Jeżeli dla przykładu jesteś w otoczeniu ludzi, którzy... Wyobraź sobie, że idziesz na przyjęcie, tak ci to powiem, może będzie najłatwiejszy ten, ten o, przykład. Wyobraź sobie, że idziesz na przyjęcie i tam jest i właśnie nie lubisz na przykład papierosów, twoje zdrowie jest dla ciebie ważne i nie chcesz być wśród palących i mm, nie gadasz o tym nadmiernie, jakby nie skupiasz się na tym, w ogóle neutralizujesz. Jak ktoś się zapyta o twoje zdanie, to mówisz nie, dla mnie papierosy są czymś złym, unikam osób, które palą papierosy i, i zawsze stronię daleko od tego smrodu, bo ponieważ no nie, nie chcę. Mm, ale nie przeżywasz tego nie ten i w ogóle. I teraz jesteś w takim towarzystwie ludzi fajnych, którzy ci na przykład, nie wiem, odpowiadają osobowościowo, biznesowo, pod jakimś tam względem, ale nagle okazuje się, że oni palą i kopcą jak nie wiem. To ty w takiej sytuacji jednym z lepszych rozwiązań, które można zrobić na zasadzie, okej, no to popalcie sobie tutaj, jak będziecie już nie będziecie palili, to, to spotkamy się, nie wiem, tam w innym pomieszczeniu i tak dalej. Czyli możesz się całkowicie odciąć, zastanowić się, dobra, no to kto też ma fajną osobowość, fajny jest i w ogóle, ale nie pali, będzie mi wtedy łatwiej funkcjonować z tymi osobami. Albo możesz powiedzieć, dobra, no to jak sobie tam chcecie palić i ten, nie krytykujesz, nie odnosisz się, pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Niech sobie palą, ale ty nie jesteś w tym, nie? Czyli odchodzisz w obojętności na to na zasadzie, dobra, chcecie sobie palić, to tutaj jest ten, ja będę tam, jak, jak już przestaniecie, to przyjdźcie, to sobie pogadamy, bo, bo ja nie chcę być w tym smrodzie i tyle. Ale nie ewangelizujesz, nie mówisz im, jak możesz a niszczyć swoje zdrowie za swoje własne pieniądze. Ja tak robiłam w przeszłości, nie? A dzisiaj po prostu mam na to wywalone, jakby no, każdy jest dorosły, wie co robi, ale ja po prostu w obojętności na to, chcesz, to tak rób, to jest nie moje, to, to mnie nie dotyczy, ja nie chcę, żeby mnie to dotyczyło, więc idę w swoją stronę. I jak zaczniesz tak funkcjonować w różnych zależnościach twoich życiowych, to nagle zobaczysz, że pewne rzeczy przestaną się wydarzyć, bo one się zaczynają piętrzyć i, i zaczynają się pojawiać w naszym życiu, dlatego że my im nadajemy nadmierną ważność. My się nie gadamy, jak mnie drażni, gdy ludzie robią tak i tak, jak mnie denerwuje, gdy coś tam, nie, jak mnie denerwuje, jak ludzie zajeżdżają na tym. Kurde, jak będziesz o tym gadać, im więcej o tym będziesz gadać, im więcej o tym będziesz myśleć, im bardziej będziesz tym przeżywać, tym więcej temu nadajesz energii, ważności, manifestujesz to w swoim życiu, tego będzie więcej, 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 więcej. Więc to jest takie ultra ważne. I tego da się oduczyć oczywiście. Da się tego oduczyć bardzo, bardzo fajnie. I tego uczę w kursie Manifestowania Życia Bardziej, do którego zapraszam Cię bardzo serdecznie, bo jak przepracujesz to wszystko, co ja tam mam w kursie dla Ciebie, to zobaczysz, no właśnie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.